Na początku tego materiału wypada mi powiedzieć, a nie mówiłem, dwa tysiące czternasty rok, premiera Wildstara oraz The Elder Scrolls Online. Wszyscy nahypowani na Wildstara, a E S O miało być tym gorszym M M O R P G-iem, który nie podoła wymaganiom rynku. Aktualnie mamy rok dwa tysiące siedemnasty, E S O jakiś czas temu świętowało dziesięć milionów zarejestrowanych użytkowników, wyszedł całkiem ciekawy dodatek Morrowind i gra trzyma się nieźle, naprawdę nieźle. I miejmy nadzieję, że tak pozostanie. A w dzisiejszym materiale zobaczycie dziesięć powodów, dla których warto naszym zdaniem zagrać właśnie w The Elder Scrolls Online, dać mu szansę, pograć najpierw w podstawkę, później w dodatek i cieszyć się fantastycznym światem Elder Scrolls. Zaczynajmy! Na miejscu dziesiątym system walki, który udał się ludziom z ZeniMax Studio, ponieważ dokonali oni rzeczy niemal niemożliwej. Połączyli system walki znany z singlowych części Elder Scrolls z wymagami, które narzuca gatunek M M O R P G. Tak oto powstał dynamiczny, wymagający mobilności, ale co najważniejsze dający sporo fanu element. Nie jest to bierne stanie w miejscu i wciskanie odpowiednich klawiszy, a takie były przecież początkowe obawy w stosunku do E S O. Biegamy, skaczemy, wybieramy różnego rodzaju umiejętności, dokonujemy bloków, wszystko wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. Na miejscu dziewiątym otwarty świat, który bez wątpienia jest jednym z najmocniejszych elementów całej gry. Świat w The Elder Scrolls Online jest duży, jest otwarty, jest bardzo różnorodny, no i bardzo piękny. Już na pierwszy rzut oka widać, że wpompowano w ten element dziesiątki milionów dolarów, aby zadowolić wybrednych jak cholera fanów serii The Elder Scrolls, którzy oczekiwali wiernego odwzorowania ich ukochanego uniwersum. Chyba się udało, bo końcowy efekt robi naprawdę duże wrażenie, nawet na niższych ustawieniach graficznych. Wszystko jest tutaj dopieszczone w najmniejszych detalach. Czuje się, że ten świat jest żyjący. Nie to co w innych tytułach, gdzie powtarzalność aż bije po oczach i gdzie cały czas spotykamy podobne tekstury, podobne lokacje i podobne elementy otoczenia. Na miejscu ósmym element, który można uznać za minus, niemniej jednak single player to również kolejny plus, który musimy tutaj uwzględnić. Nie wszyscy M M O R P G owcy kochają przecież zabawę w grupie, niektórzy wolą samotną, aczkolwiek spokojną przygodę z grą. Elder Scrolls Online jest stworzony dla takich graczy. Nieprzypadkowo E S O jest nazywane M S O R P G, S K od single oczywiście, który pozwala delektować się single playerem w M M O R P G-ach. Tak naprawdę to maksymalny poziom doświadczenia możemy osiągnąć bez pomocy innych graczy. Zabawa w grupie rozpoczyna się na trialach, dungeonach, battlegroundach i P V P. Ma to swoje zalety, bo możemy w spokoju delektować się świetną grą i świetną fabułą. Nikt nie każe nam gnać do przodu, nikt nie każe nam dołączyć się do party, żeby być w końcu kimś znaczącym. Na miejscu siódmym Mass P V P, które jest ogólnie rzecz biorąc w aktualnych czasach marginalizowane, natomiast tutaj postawiono na owy system, jest on rozbudowany i stał się naprawdę strzałem w dziesiątkę, patrząc z perspektywy czasu. Wpasował się idealnie w klimat gry, która swego czasu słynęła wyłącznie z P V E, a na dodatek urozmaicił rozgrywkę i stał się jednym z kluczowych elementów endgame'u.
Całość jest fantastyczna i emocjonująca, jeżeli walczymy przeciwko innym frakcjom. Na miejscu szóstym nie mogło zabraknąć jednego z ważniejszych elementów, czyli fabuły, bo sami dobrze wiecie, jak wygląda otoczka fabularna w przeważającej części M M O R P G ów. Płytka, miałka, schematyczna, po prostu głupia. Czasami wydaje się, że piszą ją scenarzyści, mody na sukces lub M jak miłość. Co innego historia owej produkcji, która potrafi wciągnąć i to bardzo wciągnąć. Jeżeli jesteśmy zagorzałymi fanami tego uniwersum, to czytanie każdego z dialogów jest absolutnym obowiązkiem. Można dowiedzieć się ciekawych rzeczy, a przy okazji posmakować namiastki singleplayera, o którym wspominałem wcześniej. Na miejscu piątym społeczność. To akurat żadne odkrycie, bo gry pay to play i buy to play słyną z dojrzałego i zazwyczaj kulturalnego community, chociaż wasze głosy w ankiecie były trochę inne. Tutaj ludzie się nie wyzywają, nie toczą na czatach seksistowskich czy rasistowskich dyskusji na różnorakie tematy. Nie twierdzę, że E S O jest pozbawione toksycznych ludzi, takowi na pewno się znajdą, ale jest ich naprawdę niewiele i można ich zepchnąć totalnie na margines. Podczas podróży po krainach z pewnością spotkacie masę miłych, życzliwych osób, które zechcą wam pomóc. Tutaj na przykład dowodem może być filmik, który jakiś czas temu krążył również po naszym portalu odnośnie gracza, który podzielił się z innym playerem, randomowym oczywiście, swoim gearem, naprawdę porządnym gearem, no i po jakimś czasie go odzyskał. Na miejscu czwartym grafika i optymalizacja, bo E S O ma się czym pochwalić. Jest to jeden z nielicznych tytułów, który bezboleśnie połączył dobrą, naprawdę bardzo dobrą szatę graficzną z dobrą optymalizacją. Elder Scrolls Online bez problemu uruchomicie na kilkuletnim sprzęcie, cały czas ciesząc się w miarę płynną zabawą. Jednak dopiero maksymalne ustawienia gry spowodują pokazanie pazurków przez E S O. Wtedy gra nomen omen z dwa tysiące czternastego roku zaczyna wyglądać jak nowo wprowadzony produkt na rynek. Wszystko jest dokładne, bardzo ładne, oddane w estetycznej, klimatycznej formie. Na miejscu trzecim cena, bo jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, to produkt Elder Scrolls Online jest absolutną czołówką M M O R P G ów. Za czterdzieści, trzydzieści, czasami nawet dwadzieścia pięć złotych, jeżeli mamy promocję, otrzymujemy super dopracowany i super grywalny produkt. To samo możemy powiedzieć o kontencie. Chyba tylko World of Warcraft i Final Fantasy czternaście mogą się pochwalić równie wielką zawartością. Pewnie się do tego nie przyznacie, ale cena za grę i przyjęty model płatności ma kolosalne znaczenie w podjęciu decyzji. Szczególnie jeżeli ktoś jest casualowym gamerem, nie zarabia czterech tysięcy złotych na miesiąc i nie może poświęcić na grę dwie lub maks trzy godzinki dziennie. W tym wypadku kupujecie tanią podstawkę, w którą możecie grać do woli, bo jest to gra buy to play, no i poza tym możecie sobie dokupić również dodatek, który swoją drogą ostatnio staniał, więc możecie cieszyć się w zasadzie pełną zawartością za kilkadziesiąt złotych.
Na miejscu drugim długość i elastyczność. W grze mamy trzy frakcje, dziesięć grywalnych ras, elastyczne klasy postaci, bo każda klasa posiada różne specjalizacje i wcale nie musi być tym, do czego została stworzona. Mamy również bardzo elastyczny rozwój postaci polegający na rozwijaniu, trenowaniu swoich umiejętności, tysiące przedmiotów, rozbudowany crafting, rozgrywka nastawiona jest na eksplorację, zagadki, tajemnice, zabójstwa, kradzieże, housing system, masowe P V P, jeżeli chodzi o punkt siódmy. No i to wszystko sprawia, że The Elder Scrolls Online wystarcza Wam na długie miesiące grania. Ale i tak po stu, dwustu, trzystu godzinach będziecie mieć wrażenie, że nie odkryliście nawet połowy oferowanego kontentu. Możliwości są tutaj ogromne, a przyjazna rozgrywka single player plus skalowanie poziomów przy aktualnym dodatku jest wręcz stworzona dla nowych podróżników. Zwiedzacie, podróżujecie, odkrywacie sekrety, to wszystko właśnie w owym tytule. Miejsce pierwsze, najprostsze możliwe, bo jest to po prostu jeden z najlepszych M M O R P G ów. Może do World of Warcraft jeszcze mu trochę brakuje, ale Elder Scrolls Online na pewno plasuje się w topowej dziesiątce najlepszych M M O R P G ów ostatniej dekady. Dostajemy zoptymalizowany, piękny, bardzo rozbudowany, ale przede wszystkim grywalny produkt, dopieszczony w najmniejszych detalach. Co jednak będziemy tutaj mówić? Wymieniliśmy wam dziewięć innych powodów, aby zagrać w E S O i chyba nie trzeba was dalej przekonywać. Albo zaufacie nam i dziesięciu milionom innych osób, które kupiły dotychczas Elder Scrolls Online, albo dalej będziecie narzekać, że nie macie w co grać, a gatunek M M O R P G ów przeżywa ciągły regres. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Jeżeli całość Wam się podobała, koniecznie pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, komentarza i subskrypcji. Ja tymczasem żegnam się z Wami, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie, cześć!